Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony JJ i witam was w nowym odcinku na moim kanale. Jest godzina 8:17, a to jest dzień z JJ-em. Dzień z JJ-em zaczynamy od tego, że jedziemy do pracy, na 8-godzinnej pracy, zwykłej pracy. Po pracy jedziemy na spotkanie w kwestii biznesowej, której wcześniej nikomu nigdzie nie wspominałem. Mam nadzieję, że będziecie zaskoczeni tak samo jak ja, kiedy wpadłem na ten pomysł. I co? Mam nadzieję, że dzień z JJ-em się wam spodoba i widzimy się w następnym miejscu. Powiem wam, widzowie, że jadę sobie do pracy i serio nie kumam ludzi, którzy nie potrafią, kurde, jeździć na zamek. Jest na zamek, mam na myśli, że wpuszczamy się jeden za drugim, jeden za drugim. A jazda na zamek w Polsce wygląda w taki sposób, że wpierdzielę się przed siebie i jeszcze trzy samochody za mną, bo ja jadę. Nie wiem, no serio, nie uczyli tego na jazdach? Że się powinno jeździć na zamek w jakiś taki spoko sposób? Nie wiem, nie kumam. Jak coś, to dalej jadę. A jest 8:42. Jestem, dotarłem, zajęło mi to pół godziny, kiedy normalnie do pracy jadę jakieś 20. I taka mała anegdotka. Wiecie, widzowie, kiedy jest koniec miesiąca? Wtedy, kiedy kończy ci się paliwo w baku. Koniec i początek. Jeszcze 6 dni do wypłaty, więc wish me luck. Cześć widzowie, wróciłem. Ostatni update był gdzieś około 8:40, kiedy wam mówiłem, że dalej jadę do pracy i tak było. Zwykle droga do pracy zajmuje mi około 20-25 minut. Dzisiaj jechałem akurat 40. Niestety, niezbyt fajne życie w mieście. Nigdy nie widziałem tak zakorkowanego Rzeszowa. Nie, no dobra, może widziałem, nieważne. Dzień z JJ-em. Nie pokazywałem wam za dużo z dnia z JJ-em, dlatego że <laughs> za dużo też się nie działo. Do pracy nie będę przynosił kamery, bo to jest po prostu zwykła, nudna, biurowa praca w biurze obsługi klienta, więc nic ciekawego tam do pokazania po prostu nie ma. Co będziemy robić dalej? Jest godzina 17, zaraz wam powiem. Jest godzina 17:48. Z takich obowiązków, które mam do wykonania na dzień dzisiejszy, to jest to, że muszę posprzątać chatę. Więc na pewno zobaczycie może parę przebitek z tego, jak sprzątam chatę. Następnym zadaniem na dzień dzisiejszy jest zrobienie sobie jeść na jutro do pracy, bo przez ten tydzień, mamy już środę, mieszkam sam. Nikt mi nie robi jeść. Jest mi smutno, bo muszę robić to sam. Muszę posprzątać chatę, więc może z tego będzie parę przebitek. Muszę zrobić sobie jeść, więc będzie taka mini kuchnia z JJ-em. No i co? I w sumie to tyle <laughs> na dzisiaj. Posprzątam, zrobię jeść i siadam do kompa i Nie, żartuję. <laughs> Więc tak dzień dzisiejszy będzie prawdopodobnie wyglądał, że nie jest to może zbyt ciekawy dzień, ale jest to dzień z mojego życia. Chciałem go wam pokazać, niż po prostu siedzieć przy komputerze, przed kamerą i nie wiadomo co dalej robić. Auta nie umyjemy, nie pojedziemy na myjnię, bo auto jest umyte. Wczoraj je myłem i zapomniałem ze sobą wziąć kamerę, a poza tym też było ciemno i nie było za bardzo co pokazywać tutaj. Więc tak. I pewnie mogliście też zauważyć, że zmieniłem fryzurę. Na buzzcuta, którego muszę poprawić, bo już 2 tygodnie minęły i wyglądam, jakbym po prostu się brzydko ogolił. I bródkę do poprawienia. Ale z tego będzie prawdopodobnie może następny odcinek, czy coś takiego. Nie wiem. Widzimy się. A i w sumie jest jeszcze taka jedna rzecz, zanim zabiorę się do obowiązków, którą chciałem się wam pochwalić. Mianowicie na Dzień Chłopaka od swojej kochanej narzeczonej dostałem puchar z Xbox, który się świeci. Dobra, widzowie, chata posprzątana, jest 18:48, więc chata posprzątana, wszystkie obowiązki zrobione. Pościeli mi się nie chce zmieniać. Efekt końcowy mogę wam pokazać na stanowisku, bo na stanowisku jest taka <laughs> różnica, że ta podkładka była cała uwalona kurzem. Tutaj klawiatura też przetarta, mucha nie siada. Więc cała ta podkładka, całe biurko było zawalone kurzem, bo no się zapuściłem trochę w sprzątaniu, nie posprzątałem sobie od razu. Tutaj jeden mogę się pochwalić, mam organizer na swoje rzeczy. Czekajcie. O, mam organizer na swoje rzeczy. Jakieś tam pendrive, zaślepki do aparatu, do aparatu, do obiektywu i tak dalej. Więc tak, ogólnie cała chata posprzątana. Co teraz będziemy robić dzisiejszego dnia? W sumie to nic. Siądziemy do kompa. Siądziemy do kompa. No i co? Pogramy, pooglądamy i tak dalej. Ale jest pewna kwestia, którą chciałem z wami poruszyć. Z racji tego, że to jest taki luźniejszy odcinek i tak dalej. Z racji tego, że staram się odpalić swój własny biznes, to jest robienie takich filmików promocyjnych. Założyłem swojego Instagrama Video by JJ. Więc jeżeli macie jakichś znajomków, którzy prowadzą własną działalność, jest to barber, jest to salon tatuażu, jest to jakiś detailer, cokolwiek, co będzie potrzebowało swojego filmiku promocyjnego, Zapytajcie się ich, czy by po prostu nie chcieli. Ja osobiście aktualnie pieniędzy za takie usługi nie biorę, ponieważ się szkolę. Chciałbym po prostu wejść na jakiś wyższy level, a lepiej jest to robić po prostu robiąc tak jakby przysługę za przysługę, że on mi udostępni wizerunek swojego studia, swoją pracę, ja nagram film i jest takie promo za promo. Ja się promuję, ej, umiem takie coś zrobić, a on się promuje, ej, zrobił mi takie coś i ja też umiem takie coś zrobić. Więc jeżeli macie jakichś znajomków albo po prostu moglibyście mnie polecić do kogokolwiek kompletnie za darmo na daną chwilę, bo mam nadzieję, że się zacznę rozwijać w tym temacie i kiedyś zacznie mi to przynosić jakieś zyski. Więc jeżeli macie takiego ziomka bądź ziomalkę, dajcie znać, zapytajcie się, czy nie chcieliby po prostu takiego filmiku. Ja z wielką chęcią taki filmik nagram. Okolice Rzeszowa, do Krakowa nadalej w tamtą stronę, do Lublina nadalej w drugą stronę. Do góry to nie wiem, w takiej samej odległości. Do 180 km mi się wydaje, że spoko. Dojadę, zrobię i mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni. I co? Cześć, tutaj Jacob z przyszłości. Ja właśnie montuję ten materiał i chciałbym wam powiedzieć wielkie sorry za to, że nie było żadnych przebitek ze sprzątania. W materiale wspomniałem o tym, że no nie miałem po prostu jak tego zrobić, jak tego nagrać. Pojawiło się tam parę wpadek typu czasowe na początku, bo tak naprawdę jechałem do pracy 40 minut, nie 30. Raz powiedziałem 40, raz 30. Tak wiem, wtopa leciutka. Jeżeli chodzi o gotowanie z Jacobem, bo też powiedziałem, że będą takie mini przebitki gotowanie z Jacobem. Gotowania z Jacobem nie było, bo gotowanie z Jacobem będzie, a właściwie to z JJ'em, będzie w innym materiale, czy też po prostu to będzie live na Twitchu, gdzie będziemy coś gotować. Dlatego w tym materiale tego nie było. Wiem, powiedziałem, zrobię dużo, a nie zrobiłem tak naprawdę nic. Po prostu sobie do was pogadałem i tak dalej. Więc ogólnie sorry za wszystkie wpadki. Więc ogólnie sorry za wszystkie wpadki słowne. Mam nadzieję, że i tak czy siak się wam materiał podobał. Tamto intro... Ba. Ogólnie sorry za wszystkie te wpadki. Boże. Stresowałem się troszkę nagrywając tego vloga, bo to pierwszy vlog w moim życiu. Nie wiedziałem, jak też dokładnie to powiedzieć. Troszeczkę po prostu pomieszałem informacje. Także ja Ci dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału na bieżąco z najnowszymi materiałami. I do zobaczenia w następnym materiale.